Czy wiesz, że z 10 największych firm na świecie 8 to firmy technologiczne? Dawniej największe na świecie były banki, firmy energetyczne, koncerny farmaceutyczne, ale od dobrych paru lat jest już inaczej. Dlatego dzisiaj opowiem Ci więcej o tych firmach technologicznych. Co to za firmy, czym się zajmują. Z tej strony Tomasz Aleksandrowicz, to jest podcast Infocraft, w którym opowiadam o technologiach informacyjnych i komunikacyjnych, o ich wpływie na nasze życie, na to, jak możemy je wykorzystywać w edukacji, w karierze i w biznesie. Zaczynamy. Koncerny technologiczne, czyli tak zwany Big Tech. Większość z nich dobrze znasz, bo korzystasz z ich produktów i usług na co dzień. I to, co te firmy robią, ma ogromny wpływ na nasze życie. Dlatego warto bliżej się im przyglądnąć. Jeśli spojrzeć na 10 największych na świecie firm, największych pod względem wyceny giełdowej, to 8 z nich jest koncernami technologicznymi. Tylko dwie nie. Jedna z nich to Berkshire Hathaway, czyli wehikuł inwestycyjny Warrena Buffetta, legendarnego inwestora, chociaż on również inwestuje między innymi w firmy technologiczne. Saudi Aramco, czyli największy na świecie producent ropy naftowej należący do rodziny Saudów. Dlatego dzisiaj opowiem o 9 największych koncernach technologicznych. Dlaczego 9? Dlatego, że koncern na miejscu 8 i na miejscu 9 mają podobną wycenę i cały czas zamieniają się miejscami w zależności od tego, jak kształtuje się kurs giełdowy. Więc tak naprawdę do top 10 wchodzi jedna z tych dwóch firm. A dlaczego nie 10 firm? No bo firma dziesiąta jest mniej więcej o połowę mniejsza od tych z miejsca 8, 9. Jest to chiński koncern Tencent. Ważny, ale jest to jakby trochę inna liga. Miejsce dziewiąte albo ósme Broadcom. 788 miliardów dolarów wartości. Co robi Broadcom, to każdy wie, więc możemy przejść dalej, a może jednak nie każdy wie. Powiem tak, jeśli korzystasz z internetu, to prawdopodobnie korzystasz z rozwiązań firmy Broadcom, a konkretnie korzystasz z karty sieciowej, którą Broadcom wyprodukował. Bo Broadcom jest największym na świecie producentem kart sieciowych, czyli takich mikrochipów podzespołych, które pozwalają naszemu urządzeniu łączyć się z internetem. Więc zarówno są one w komputerach, jak i w tabletach, jak i w telefonach, jak i w wielu innych miejscach, również w serwerach. Wobec czego, ponieważ internet jest kluczowym sposobem komunikacji komputerów między sobą, siłą rzeczy największy producent urządzeń, który to umożliwia, ma ogromne znaczenie i tą firmą właśnie jest amerykański Broadcom. W trzecim kwartale 2024 roku Broadcom miał sprzedaż na poziomie 13 miliardów dolarów i był to wzrost o 47% względem analogicznego okresu rok wcześniej. Skąd taki duży wzrost? Bo Broadcom rok temu, w listopadzie 2023 roku, kupił firmę VMware. Zapłacił za nią 69 miliardów dolarów i ta firma VMware dołożyła swoje przychody do sprzedaży Broadcomu. Mniej więcej połowa przychodów Broadcomu to sprzedaż wspomnianych kart sieciowych, natomiast pozostała część, 47% mniej więcej, to zyski z oprogramowania dla serwerów, dla data centers, przede wszystkim oprogramowania służącego do tak zwanej wirtualizacji. Miejsce ósme albo dziewiąte. Tesla. Tesla produkuje samochody elektryczne, więc można by też powiedzieć, że jest to firma motoryzacyjna i to jest firma motoryzacyjna. Tyle tylko, że te samochody w dużo mniejszym stopniu niż tradycyjny samochód zależą od swoich mechanicznych części, od silnika, od systemów, które ten silnik napędzają. Tutaj podstawą jest bateria i oprogramowanie, które steruje samochodem. Dlatego Tesla jest dużo bardziej technologiczną, dużo bardziej software'ową firmą niż jakikolwiek inny koncern motoryzacyjny. Tesla w 2023 roku wyprodukowała i sprzedała 1 800 000 samochodów. To jest oczywiście dużo mniej niż duże koncerny motoryzacyjne sprzedają. Toyota, największa na świecie, sprzedała 10 milionów samochodów w 2023 roku. Volkswagen drugi 9 milionów. Więc oczywiście skala jest dużo większa. No ale Tesla jest bardzo popularna. Jej model Y jest jednocześnie najpopularniejszym samochodem sprzedawanym na świecie. Na drugim miejscu jest dopiero Toyota Corolla. Więc no cóż, ludzie bardzo chcą Teslę kupować. Firma w trzecim kwartale 2024 roku sprzedała tych Tesli za 25 miliardów dolarów. Jest to wzrost o 8% w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego. 25 miliardów dolarów w trzecim kwartale, a rok ma 4 kwartały, więc tak naprawdę sprzedaż firmy całoroczna jest znacząco większa. Na czym zarabia Tesla? W 80% na sprzedaży samochodów, ale to nie jest jedyny biznes tej firmy. Kolejne 10% ich obrotu to usługi związane z ubezpieczeniem czy z poszerzonym serwisem samochodów. Natomiast 10% przychodów firmy to energetyka i rozwiązania związane z przechowywaniem energii. Więc mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z takimi produktami jak Solar Roof, czyli taki dach słoneczny, który pozwala na produkcję energii słonecznej po prostu w budynku, w domu. Mamy tutaj na myśli Powerwall, czyli baterię domową, rozwiązanie, które pozwala tą energię zgromadzoną na przykład z Solar Roofu przechowywać i wykorzystywać w interesującym nas momencie, a nie oddawać do sieci, co jest z pewnością rozwiązaniem dużo bardziej ekonomicznym.
Czy na przykład Megapack, to jest takie rozwiązanie też bateryjne dla dużych przedsięwzięć. Natomiast oczywiście Tesla, no w dużym stopniu to są jednak samochody i wszystko, co z samochodami związane. Miejsce siódme, TSMC, warty 1 bilion dolarów. Ale co to jest to TSMC? TSMC to skrót od Taiwan Semiconductor Manufacturing Company i jest to firma, która produkuje mikrochipy. Ale nie jakieś tam mikrochipy. To jest firma, która produkuje najnowocześniejsze, najszybsze mikrochipy na świecie. I to jako jedyna posiada tak zaawansowaną technologię, by właśnie te najszybsze mikrochipy produkować. Kto kupuje te mikrochipy, zapytasz? Jest ponad 500 klientów i najważniejszym klientem, który zapewnia firmie 25% obrotów, jest Apple. Także tak, bez TSMC nie ma iPhone'ów, nie ma Maców, nie ma iPadów. Ale nie tylko Apple, bo klientem firmy jest również na przykład firma Qualcomm, producent procesorów Snapdragon napędzających Samsungi, albo firma AMD, która produkuje jednostki centralne do komputerów osobistych, albo na przykład Nvidia, która produkuje karty graficzne, MediaTek, Broadcom. Wszyscy produkują swoje najnowocześniejsze mikrochipy w TSMC właśnie. Mogą je projektować u siebie, jak robi Apple czy Nvidia, ale ostateczna produkcja jest właśnie w TSMC. Firma sprzedała tych procesorów za 26 miliardów w trzecim kwartale 2024 roku. Jest to wzrost o prawie 40% względem kwartału poprzedniego, więc procesory się sprzedają. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego tyle mówi się o Tajwanie, dlaczego Tajwan jest ważny, to TSMC jest istotną częścią odpowiedzi na to pytanie. Miejsce szóste, Meta Platforms, warta 1 bilion 400 miliardów dolarów. Meta Platforms to jest taka firma, która zajmuje się wyświetlaniem reklam. No, oprócz tego ma media społecznościowe. <laughs> To znaczy, oczywiście Meta to dawniej Facebook, do Mety należy Facebook właśnie, również Instagram, również WhatsApp, komunikator, również taka aplikacja Threads wzorowana na Twitterze. Meta sprzedaje też zestawy VR Quest. Natomiast głównym źródłem przychodów Mety są reklamy. W 99% są to reklamy. Reklamy wyświetlane w tych serwisach, wobec czego Meta jest od reklam uzależniona. W trzecim kwartale 2024 roku sprzedała tych reklam za 40 miliardów dolarów. Jest to wzrost o 19% względem analogicznego kwartału roku wcześniej, więc tych reklam sprzedaje dużo i sprzedaje jeszcze więcej. Także jeżeli zastanawiacie się, dlaczego serwisy Mety wyglądają tak, jak wyglądają, no to dlatego tak wyglądają, bo tak naprawdę oprócz reklam Meta nie ma żadnych innych źródeł przychodu.
Miejsce piąte, a jednocześnie piąte na świecie to Amazon. 2 biliony 70 miliardów dolarów wartości giełdowej. Firma założona przez Jeffa Bezosa już w latach 90., powszechnie kojarzona jako księgarnia internetowa, ale nie dajmy się zwodzić, to od bardzo dawna nie jest księgarnia. Amazon sprzedaje praktycznie wszystko, co sprzedać można, działa globalnie. W trzecim kwartale 2024 roku sprzedała towarów łącznie za 159 miliardów dolarów. Jest to wzrost o 11% w stosunku do roku poprzedniego, do kwartału trzeciego roku poprzedniego. Ale co ciekawe, zaledwie 40% tych pieniędzy to jest efekt sprzedaży produktów i usług przez Amazon właśnie. Bo Amazon, w przeciwieństwie do na przykład Mety, bardzo mocno dba o dywersyfikację i o to, by mieć różne źródła dochodu. 24% przychodów to usługi świadczone dla innych sprzedawców. Amazon już dawno temu wprowadził możliwość sprzedawania produktów i usług na swojej platformie przez innych. To kosztuje, co więcej Amazon pomaga tym firmom w dostawie, w logistyce, ale to wciąż jest jakby sklep internetowy i to, co się w nim dzieje. Natomiast firma ma inne biznesy. 17% jej przychodów to przychody z usług chmurowych AWS, Amazon Web Services. I to nie wszystko, bo 9% przychodów Amazonu to przychody z reklam, a kolejne 7% to przychody z subskrypcji. Amazon ma swoją subskrypcję Amazon Prime, która pozwala na darmowe dostawy i wiele innych rzeczy. Również daje dostęp do Prime Video, czyli do serwisu streamingowego, który Amazon również rozwija. Więc widać, że jest to firma, która stara się działać w różnych obszarach, co daje jej duże pole manewru i możliwości funkcjonowania. Nie bez powodu jest ona jedną z największych firm na świecie, nie od dziś. Miejsce czwarte Alphabet, warty 2 biliony 100 miliardów dolarów, właściciel Google i YouTube'a. Przychody koncernu w trzecim kwartale, tylko w trzecim kwartale 2024 roku to 88 miliardów dolarów. Jest to wzrost o 15% w stosunku do trzeciego kwartału roku wcześniej, więc firma cały czas rośnie. 74% tego przychodu to zyski z reklam. Więc tak, Google, YouTube, cały koncern Alphabet jest w dużym stopniu uzależniony od reklam, ale nie aż tak bardzo jak przykładowo Meta Platforms. 13% przychodów, które Google wypracowuje, czy Alphabet wypracowuje, to jest GCP, Google Cloud Platform, czyli usługi chmurowe świadczone dla firm i korporacji. Podobnie jak Amazon, Google ma swoje usługi chmurowe.
Są jeszcze zyski z subskrypcji z serwisu Google Play i z sprzedaży pikseli, telefonów, zegarków. To jest aż 12% całych obrotów firmy. Warto o tym pamiętać, jeżeli ktokolwiek cokolwiek kupuje za pomocą Google Play, 30% ceny idzie dla Google'a. 1% to tak zwane other bets, czyli różne inne przedsięwzięcia, w które Alphabet inwestuje. Jest wśród nich m.in. Waymo, o którym mówiłem niedawno. Miejsce trzecie to Microsoft. 3 biliony 50 miliardów dolarów wyceny giełdowej. Trzecia największa firma na świecie, trzeci największy koncern technologiczny. Microsoft od dawna już to nie jest sprzedaż Windowsów. Windowsy oczywiście są w ofercie Microsoftu i obroty tej firmy wynikające z Windowsów to jest jakieś 6,5% całości obrotów, ale firma robi też inne rzeczy. W trzecim kwartale 2024 roku suma przychodów to 65 miliardów dolarów, wzrost o 15%. I głównym źródłem dochodu Microsoftu, bo aż 34%, to usługi chmurowe Azure. Podobnie jak Google, podobnie jak Amazon, Microsoft postawił na te usługi, no i stanowią one znaczący udział w ich sprzedaży. 1/3 ich sprzedaży to Azure właśnie. Na drugim miejscu z kolei jest to, z czym Microsoft również jest kojarzony, czyli Microsoft 365. To jest generalnie rzecz biorąc oprogramowanie biurowe. Microsoft Office, Microsoft Dynamics i cała masa innych rozwiązań, które firmy i korporacje kupują, z których korzystają. 31% przychodu to są właśnie te rozwiązania. Microsoft ma też spory udział w rynku gamingu, a to dlatego, że jest właścicielem platformy Xbox, jednej z trzech wiodących platform konsolowych. 8,5% przychodów Microsoftu to jest gaming. Microsoft jest też właścicielem na przykład Minecrafta. Microsoft zarabia też na reklamach. Między innymi dlatego, że jest właścicielem serwisu LinkedIn, czyli serwisu społecznościowego skupionego wokół pracy, jej szukania, znajdowania pracowników, znajdowania kontraktów. LinkedIn ma subskrypcję, ma reklamy, no i te pieniądze, które zarabia, stanowią również udział w przychodzie Microsoftu. Microsoft ma też inne biznesy, ma wyszukiwarkę Bing i różne inne przedsięwzięcia, które inwestuje. One już nie są tak kluczowe, natomiast to jest również, podobnie jak Amazon, firma bardzo zdywersyfikowana, nawet bardziej zdywersyfikowana niż Amazon, co daje jej duże możliwości działania. Dowodem na to, że korzysta z tych możliwości, jest choćby to, że kiedy OpenAI wyskoczyło z czatem GPT, to Microsoft właśnie miał możliwości i środki, żeby szybko w ten biznes zainwestować. Miejsce drugie Nvidia, wyceniana na 3 biliony 350 miliardów dolarów.
I to jest znamienne. Ta firma 2 lata temu warta była niespełna 416 miliardów dolarów, więc mamy ośmiokrotny wzrost w okresie 2 lat. Oczywiście jest to wszystko skutek hype'u na AI, ponieważ okazało się, że podzespoły NVIDII, wcześniej generalnie kojarzone z gamingiem, karty graficzne, które napędzają komputery, które pozwalają wyświetlać grafikę, ze względu na swoje parametry procesowania równoległego świetnie sprawdzają się jako procesory procesujące rozwiązania związane z sztuczną inteligencją właśnie. No i dlatego nagle okazało się, że Nvidia jest firmą AI, ponieważ jej produkty do AI nadają się idealnie. W trzecim kwartale bieżącego roku sprzedaż firmy to 18 miliardów dolarów, no więc w stosunku do wyceny mało. Natomiast wzrost w stosunku do roku wcześniej, do kwartału trzeciego 2023 roku to 206%. I to przede wszystkim jest wzrost sprzedaży różnego rodzaju rozwiązań dla data centers, dla serwerowni. No i <laughs> generalnie są to wszystko rozwiązania, które wszyscy kupują po to, żeby budować swoje duże modele językowe, rozwijać swoje możliwości, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Firma ma bardzo dużo zamówień i można powiedzieć nie wyrabia z ich zaspokajaniem, w związku z tym jej przychody, ceny i przychody po prostu rosną. Natomiast pozostałe 17% to są tradycyjnie z Nvidią kojarzone karty graficzne RTX czy GTX. Firma bardzo dużo inwestuje w research and development, zatrudnia utalentowanych inżynierów na całym świecie, w związku z czym możemy się spodziewać, że będzie nam co pewien czas oferować kolejne bardzo zaawansowane produkty związane z przetwarzaniem informacji właśnie. Miejsce pierwsze, 3 biliony 390 miliardów dolarów wyceny. No to oczywiście Apple, firma, która na Macach już nie zarabia tak dużo. Maki to raptem 8% ich przychodów. No firma, która przede wszystkim produkuje iPhone'a. iPhone to jest jej 48% przychodów. Przychodów, które w trzecim kwartale 2024 roku wyniosły 95 miliardów dolarów. Najwięcej z wszystkich tych firm technologicznych. Oprócz iPhone'a Apple ma jeszcze App Store, w którym sprzedaje aplikacje. Podobnie jak Google pobiera 30% prowizji domyślnie od każdej transakcji w sklepie zawartej. Ma też Apple Pay, czy na przykład Apple TV, czyli swój własny serwis streamingowy. Około 9% przychodów firmy to są urządzenia ubieralne, przede wszystkim smartwatche. No i poza tym są jeszcze iPady, kolejne 8% przychodów. No ale nie da się ukryć, że firma w dominującej części uzależniona jest od iPhone'a i od związanych z iPhone'em aplikacji w App Store. Próby dywersyfikacji oczywiście są podejmowane, ale wiele produktów, w które firma chciała inwestować, na przykład autonomiczne samochody, zostało zarzuconych. Natomiast warto pamiętać o tym, że Apple ma gigantyczne zasoby gotówki i jeśli tylko będzie taka wola, to mogą zainwestować praktycznie we wszystko, co sobie tylko wymarzą. Co z tego wszystkiego wynika? Wszystkie te firmy w minionym kwartale, ale w ogóle w całym bieżącym roku zarobiły więcej niż w roku poprzednim. Wszystkie te firmy cały czas rosną. Ich kurs giełdowy idzie w górę. Nieustająco, nieustająco idzie w górę. On się może oczywiście wahać, zmieniać, natomiast realnie cały czas jest na fali wznoszącej. Firmy te mają bardzo duże środki, bardzo duże zasoby, zatrudniają też mnóstwo utalentowanych ludzi na całym świecie, w związku z czym tworzą i generują różnego rodzaju innowacyjne produkty i usługi. Co więcej, jeśli ktoś gdzieś stworzy jakieś rozwiązanie, powstanie jakiś startup, który coś nowego proponuje, oferuje, to z dużym prawdopodobieństwem prędzej czy później któraś z tych firm w taki startup zainwestuje, a docelowo będzie chciała po prostu go kupić. Nie zanosi się, by w najbliższej przyszłości miało być inaczej. Wszyscy korzystamy z rozwiązań technologicznych tych firm, wszyscy od tej technologii jesteśmy <laughs> generalnie rzecz biorąc uzależnieni, wobec czego w te firmy będą tylko rosły. Dlatego znaczenie tych firm jest duże i warto jest obserwować ich poczynania, obserwować, co robią, w co inwestują, jakie produkty i usługi oferują, co mówią ich prezesi, co mówią pracujący w nich badacze. Warto się od nich uczyć. Warto obserwować ich praktyki menedżerskie, obserwować procesy i metody, jakie są w nich stosowane, czytać książki, które obrazują te metody i sposoby funkcjonowania. Można mieć wobec big techów różne zdanie. Nie da się jednak ukryć, że odniosły bardzo duży sukces w swoich dziedzinach i okazały się być w nich najlepsze. Dlatego my też uczmy się od najlepszych. Do następnego.